Wydaje mi się, że nie ma nic złego w tym, że rodzice chcą korzystać z porady psychologicznej. Nie oznacza to, że coś jest z nimi nie tak. Wręcz przeciwnie, wydaje mi się, że jest to objaw poczucia obowiązku wobec siebie i swoich dzieci. Nie ma też nic złego w tym, że nie wszystko wiemy. Bardzo często jest tak, że rodzice są zatrwożeni sytuacją, kiedy nie wiedzą, jak się zachować. I czasem jedna, dwie wizyty u psychologa, dobra porada sprawia, że, że wszystko gra, że sytuacja wraca do normy. Czasem rozmowa z psychologiem i skorzystanie z porady to jest taka witamina C, to znaczy profilaktyka tego, co może ewentualnie iść nie tak. To nie jest zazwyczaj sytuacja, w której w rodzinie coś nagle się wydarza, oczywiście takie też się zdarzają, ale zazwyczaj sytuacja niczym w horrorze powoli narasta i początkowo czujemy, że coś może być nie tak, ale jeszcze boimy się powziąć jakieś kroki, a wydaje mi się, że w takim momencie dobrze jest skorzystać z porady psychologa i bardzo często, no właśnie, profilaktycznie sprawia się, że dana sytuacja nie rozrasta się do rangi wielkiego problemu, tylko jest zduszona w zarodku. Warto więc, nawet jeżeli nic się spektakularnego nie dzieje, skorzystać z takiej porady, nauczyć się dostać pewnego rodzaju narzędzia, które sprawiają, że rodzice potrafią rozmawiać ze swoimi dziećmi.
w w w kropka u m kropka warszawa kropka p l.